Ten raport pokazuje, że udało nam się wiele zrealizować. Szanowni Państwo, nie byłoby to możliwe, gdyby nie dobra współpraca. Zawsze wypracowywaliśmy tą mądrość wspólnie tutaj z radnymi, a Państwo akceptowaliście te pomysły, które Państwu przedstawiałem. I dzięki temu, dzięki tej dobrej współpracy, tej mądrości, którą udało nam się wypracować, te efekty są widoczne w postaci cyfr, kilometrów dróg, pozyskanych środków unijnych, zewnętrznych. Żadne euro, żadna złotówka nie została zaprzepaszczona. To, co było do wzięcia, możliwe, wszystkie środki zostały pozyskane. Nic nie zostało zaprzepaszczone. Tam, gdzie mogliśmy podnieść to przysłowiowe euro, udało nam się podnosić. Za to pragnę podziękować, bo nie byłoby to możliwe, gdyby no nie Państwa akceptacja. Samorząd to nie burmistrz, samorząd to nie Rada Miejska, samorząd to przede wszystkim mieszkańcy. I my wszyscy, Szanowni Państwo, powinniśmy dążyć do tego, aby ta jakość życia naszych mieszkańców z roku na rok polepszała się. Widzimy to z każdym rokiem, że zmienia się. Zmienia się nasza mała ojczyzna, zmienia się nasze miasto, zmieniają się nasze małe miejscowości. Można było powiedzieć, że można było jeszcze więcej. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, maksymalnie to, co było możliwe do wykorzystania, udało nam się wykorzystać. I za to pragnę Państwu podziękować. Wszyscy, Szanowni Państwo, powinniśmy myśleć o przyszłości naszej małej ojczyzny i w tym kierunku powinno to zmierzać, poza wszelkimi tutaj podziałami politycznymi, bo samorząd to nie polityka, samorząd to, jeszcze raz powtarzam, to ludzie, a dla wspólnego dobra zostaliśmy powołani. Ta misja zarówno mnie jako burmistrzowi, jak i Państwu radnym została powierzona i myślę, że te 5 lat najbliższe, które będziemy realizować wspólnie, pokażą, że jeszcze potrafimy więcej dla naszej małej ojczyzny, w co głęboko wierzę, a dzisiaj z tego miejsca pragnę za wszystko dobro podziękować.